Chciałam Wam dzisiaj pokazać, jak zrobić opakowanie na babeczki. Będziemy do tego potrzebować torebkę celofanową. Torebka ma wymiary około 15 na 22 cm. Moja torebka jest z paskiem klejącym. Do tego wydrukowane szablony, szablony kółeczek i szablony podstawek. Możecie je pobrać sobie z mojej strony słodkapracownia.pl. Dodatkowo tasiemka gruba na 5 mm, długość 15 cm około, taśma klejąca i babeczki. Ponieważ moja torebka celofanowa jest z dnem takim płaskim, a chcemy, żeby było dno kwadratowe, do tego, żeby stworzyć takie dno, będę potrzebowała pudełko po jakiejś herbacie. Pierwsze co robimy, to wkładamy pudełko do torebki celofanowej. Dociskamy do dna i rogi, które nam powstały w ten sposób, zaginamy do środka, tworzymy kopertkę i to zaklejamy taśmą klejącą. W ten sposób z torebki celofanowej otrzymaliśmy torebeczkę z kwadratowym dnem. Teraz podkładkę zginamy boki, tak żeby był prostokąt, kwadrat. Wkładamy babeczkę i wkładamy do środka torebki. Na to wkładamy drugą babeczkę. I tak mamy już prawie przygotowaną torebeczkę. Teraz potrzebujemy tasiemkę. Składamy ją na dwie części. Tworzymy pętelkę. Naklejamy kółeczko. Ja kółeczka <clears throat> drukowałam na folii na papierze samoprzylepnym. Mamy gotowe kółeczko. Odklejamy taśmę. Jeśli nie macie torebek celofanowych z taśmą, to nic nie szkodzi, nie muszą być zaklejane. Teraz składamy torebeczkę w ten sposób z jednej strony. To jest chyba najtrudniejsza część składania opakowania. To samo z drugiej strony. I całość zaklejamy. Naklejamy nasze kółeczko i opakowanie jest gotowe.